O.
Jakbyś coś miał, to tam był.
Tu masz podobnego, tu możesz od razu próbować. O. Rośliny. Mhm. Siedzi.
Pokaż go bliżej tu do kamery.
Nawet nie. Siedzi.
Siedzi?
Mhm. Ale piękne branie.
O, ładnie. No, żeby ci nie ten...
Spoko. Dawaj, dawaj.
Pięknie. No.
No, bohaterze filmu. <laughs>
Super, nie?
Szczuplutki, no sportowy.
Szczupły, szczupły.
Ile to może mieć? Bum, bum, bum. A, 55, 60.
Zobaczcie, ile przynęt przerzucaliśmy, zanim go dorwaliśmy. <laughs>
No jest. Trzymaj się, młody. Rośnij. Do zobaczenia. <laughs> Niech pływa.
No to jeszcze nie mam.
No dobra, to jeszcze temu trzeba dać szansę panu. No i co, magiczna wahadłówka, nie? Dwa rzuty i spadamy dalej. Ale dzisiaj chyba większe przynęty, ale też na lekko.
O, skubany.
Był?
Mhm.
No co?
Wahadłówka, <laughs> mówię ci, to jest po prostu przynęta roku. Świetnie je wabi, ale trudno jest coś na nią zacząć, nawet jak naostrzyłem kotwicę.
Aj! Czekaj, czekaj, może go jeszcze zmuszę.
No, machaj, machaj, są i żerują.
Siedzi.
Siedzi?
Mhm.
Skubany za trzecim razem.
Wow. Wow.
No.
Nie no, fajny jest. Może okoń.
Ha, okoń?
Całkiem możliwe. Pokaż się, paskudztwo. No chodź, ale zobacz, ledwo wisi. Nie rusza? No i widzę. Ale zimny. <laughs> Ale do zbrojka obowiązkowo. O, 64, 65, to samo. Zobacz, jeszcze ugryzione.
No, jest dobrze.
Wiesz, okunie polują stadnie, to mogą sobie gdzieś tam poustawiać, że dobra, ty tam z lewej, ty z prawej, ty od dołu i ło, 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 dawaj, ty ukleję. Na szczupaki raczej są takie introwertyczne bardziej. No to wiesz, ja tam nie lubię, ja wolę sam jeść, jak zamawiają stoliki w restauracjach tylko na jedną osobę, przy ścianie i w ogóle. Tak nie lubią.
Zawsze wybierają miejsca w autobusie, gdzie nikt nie siedzi.
Tak. Takie właśnie przy kole i ogólnie tam, że nikt nie lubi siedzieć. No.
Siedzi. Ua!
Bardzo.
Na nową wędkę.
Bardzo. Dawaj. Jest masz. I normalnie.
No.
Brawo ty.
Trzeci dzisiaj. Ładnie. Znaczy, tfu, czwarty faktycznie. Daj mi go wypuścić chociaż.
Masz to.
Nie bądź taki. O, dobry. Jest.
Bardzo dobrze.
Na pewno nie ma 50. 50 albo nawet nie. Przez moment.
Ale cwaniaka dorwałeś.
48 jak dla mnie.
<laughs> I poszedł. I dobrze.
To jeszcze może ta wielkość, nie? Bo to jest 15.
Jest.
Pięknie, Michał. No ale masz paskuda, zobacz jaki.
To jest paskud.
Tada!
I zobacz na jaki kolor.
Wiesz co, zabierz ją sobie. Ja i tak będę musiał dorwać.
Nie, no to twoje.
Nie, no wiesz. I tak już tu wziąłeś na nią rybę, jest twoja.
Ty, ale powiem ci, że ciężki nawet.
No tu przepłyniemy, zobaczymy, czy są jakieś ryby.
Jest. No. O, ten jest ładniejszy. Chodź. Ryszard Płoć znowu dał czadu.
Ty, chyba największy dzisiaj. Bardzo ładny.
No. Taki to właśnie. Szczupaczek.
Tu siedzi.
No, piękny, ten jest już naprawdę ładny.
Zmierz swojego, zobaczymy ile tam.
Nie, no ten to ma z 47 góry, nie będę już go mierzył, bo szkoda.
Będzie tak na oko.
No twój to tak ma z 57.
Co ty? Mój ma, proszę ja ciebie, 60 kilka.
No, dawaj, ziomek. Do zobaczenia.
Śliskie.
No dobra, to co? <clears throat> Warto tu było przypłynąć.
I co, na kanibala? Czyli dwie dzisiaj łowne przynęty. Pokaż tego kanibala bliżej.
Tak, tak.
I tylko na to, i tylko na... W zasadzie na to. Właściwie co, ten pojedynczy mój się nie liczy, bo to na jakąś inną przynętę, ale to taki malutki, że był, że go nie zaliczamy. Ryszard Płoć i kanibal. No jakby dziś były zawody, to byśmy dali czadu. Ciuchy śmierdzą rybą, jest dobrze.